Witam Was serdecznie z tej strony. Pewnie wiecie kto, oczywiście no, Damian z kanału Hodowla Zwierząt YouTube. Filmy były bardzo, bardzo dawno temu. Można powiedzieć, że nawet wręcz zrezygnowałem z nagrywania, bo a to nie miałem czasu, a to mi się nie chciało. A powiem Wam, nie wiem, czy sami wiecie po sobie, że jak tak zrobicie sobie przerwę od czegoś, to później ciężko do tego wrócić. Nie chce się strasznie tego robić i tak, żeby z powrotem to kontynuować, naprawdę trzeba się mocno zmobilizować. Zmobilizowało mnie tak do nagrania, no dużo osób pisało, powiem Wam, że no pół roku się filmy nie pojawiały, a do tej pory prawie codziennie jest jakiś komentarz, żebym wrócił do nagrywania, zaczął pokazywać zwierzątka i tak dalej. No nie było ich za dużo, teraz z powrotem wróciłem do nich. No, pajęczyna, nie przeszkadzaj. No i mówię, a nagram Wam taką krótką aktualizację. Musicie mnie jakoś... Ojej, coś tam się zadziało. Musicie mnie jakoś zmobilizować do nagrywania, może powrócę, no zobaczymy. Ale taką krótką tylko aktualizację mogę Wam pokazać. A jeśli byście chcieli takie filmy z grubsza już opowiadane, tutaj o większości, to mogę Wam coś nagrać, coś spróbować. To jak widzicie, taką nową klateczkę zrobiłem na szybko do miniaturek. Teraz już bardziej w takie miniaturki idę, ewentualnie jakieś belgi, barany, coś w tym stylu, ale dzisiaj nie czas na oglądanie, na pokazywanie tak królików. Chciałem Wam... O, jakiś kichaczkę dostał, akurat trawki sobie zajadają, miniaturki fajne akurat są. No tak więc co, tak trochę jest tych królików i to nie wszystko jeszcze. Mogę Wam trochę kurek pokazać, podjedziemy na rancho, bo właśnie będę teraz jechał oprzątać, tam też troszkę towaru się zrobiło. Tak więc co, przechodzimy do rancza. Z tego drugiego pokosu to powiem Wam, <laughs> że ja nie wiem, co to będzie, bo skosiłem to jak nie deszcz, to znów tam to w ogóle prawie tego siana nie ma, tak. No nie ma kiedy, w tym roku wszystko opóźnione. Siano było późno koszone, bo deszcze, jak nie deszcze to coś. O tej porze to powinno się trzeci pokos kosić, a nie drugi, ale no cóż zrobić, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co tam, jesteśmy naszym kaczobusem. Fajną nalepkę, zobaczcie, mam taką o. Fajna, nie? Dostałem od taty na 18 busika. Chociaż jak jadę na rynek, to jestem rozpoznawalny. Już tam wiadomo, kto tam jedzie. No i co tam? Siema, kozy! Powiem Wam, tutaj często jak do mnie ludzie przyjeżdżają, to są zdziwieni, że tutaj wszystkie zwierzęta tak są totalnie na chillu sobie chodzą. Zobaczcie, kaczuszki z kotkami, z kurami, nutrie nawet chodzą, kozy, piesek. No wszystko tutaj w zgodzie żyje. No i co, Basia?
No co, nie ma żadnych takich kóz, które były tutaj kiedyś w starych filmach, bo ja polikwidowałem, nie wiem jak wiecie, czy wiecie, czy nie, no to swego czasu pracowałem w piekarni, to czasu na nic nie było. 6 dni w tygodniu trochę daję w kość i po prostu wyprzedałem większość rzeczy. Z racji tego, że z tamtego roku, od końca tamtego roku jestem na krusie, no to trochę więcej czasu człowiek ma na zajmowanie się tym i tak najpierw jedną kuskę, później drugą kuskę dokupiłem i tak na razie tutaj no są dwie młodsze kozy, jedna starsza, jest młody koziołek mój z tego roku z hodowli po capie angolubijskim, nie wiem czy kojarzycie, później możemy tam pójść, albo w kolejnym filmie do niego, nie wszystko od razu. Tutaj taki koziołek miał być po kozie sanańskiej, ale wiecie co, podejrzewam, że to jest chyba miniaturka, bo no taką brodę dostał, on ma ponoć pół roku, ale nie wydaje mi się <laughs> po jego wyglądzie. No tu ja jestem, hejo. Jak widzicie, trochę tutaj płotek sobie taki obrobiłem. Taka działeczka, można powiedzieć, się robi. Co tam, kaczki dzikie z moich lęgów, jajka kupiłem. Wykluło się 12, niestety zostało 5. Nie wiem, coś mi wybrało je, coś wyłapało. Jedna tutaj taka ala jakaś stara polska z dworką wymieszana. Jedna francuska się została, jedna bieguska młoda. No tak powiem wam, miałem nie sprzedawać, ale przyjedzie ktoś, sprzedaj mi to, sprzedaj mi tamto i tak później zostaje. Jedna taka, druga taka. Tych małych tutaj jest koło 12 sztuk. Też miałem ponad 20. Wiaderko jest, nawet kozy, o, zjadły łupiny, bo im tak, powiem wam, wysypywałem kiedyś na trawę, ale to skubane nie dojadały, później to wszystko gniło, takie było, no nie za fajne. I we wiaderku im kładę, każda se podchodzi, po trochu zje i zadowolone są. Kaczuchy też wolność mają. Tutaj po całym podwórku biegać. Trochę jest Saigon, bo teraz tam widzicie wolierę będę stawiał. Znaczy już od tamtego, o, tak zrobimy, od tamtego roku już są stawiane i tak schodzi, ale widzicie, chcę sobie tak każdy po prostu tutaj oddzielnie zrobić, ale to może w przyszłym roku i po prostu trochę tych ozdobów znów nakupować, jak to kiedyś było, nie? Kaczuchy sobie siedzą, tutaj one mają totalny chill out, nie? Tu sobie jakiegoś kurczaka zjedzą, tu coś. Kogutów nakupiłem dzisiaj na Zgierzu. To jest koło 20 sztuk. Takie i na obiad, i na to. Budy były też przywiezione stare, tak na wolierę, ale widzę, że one to już się tak rozsypują, że chyba pod młotek tylko zostały. Wiadomo, jak to koguciki, no. Były trzymane w większej ilości, to są jakie są, ale mi się wydaje, że tutaj fajnie odżyją. Już dzisiaj na trawę były wypuszczone, więc już widzę, że się powoli tutaj klimatyzują. Wiadomo, jak takie słabsze niektóre są. Jak w większej przestrzeni poprzedni miał właściciel, no to wiadomo, jeden na drugiego skakał, dziubał i tak to wygląda, ale teraz to mają takie pole do popisu, że tutaj na pewno odżyją. Jakby ktoś był zainteresowany, to i nawet mogę jakiegoś odsprzedać do dalszej hodowli czy na obiad, bo no mięska trochę mają w sobie, tak więc <laughs> do wszystkiego się nadają, jak to mówi się.
Nie wiem, gdzie są nutrie, gdzieś się pochowała, ale to nie wszystko od razu, słuchajcie. W następnym odcinku wam pokażę. No i co tak to się wygląda? No kotki chodzą też, co tam już patrzycie, żeby wam dać coś. Myszy mi łapać, a nie. Cześć Kicia. Z nim też taka historia, u nas jest 3 lata. Był przywieziony jako mały i ktoś go potrącił. Nie wychodził kilka dni, karmiłem go i tak o, ma taki przesunięte lekko biodro tylnie i kuleje na tylnie nogi, ale żyje, tak? No ważne, że udało się go odratować i tutaj sobie siedzi, myszki łapie i patrzy za jakąś kiełbasą albo za jakimś whiskarszem, żeby dostać, nie? Kituś. Ale powiem wam, ja mam tak nauczone tutaj koty na ranczu, że nie są głaskane. Ale widzicie, no podejdę, nie boi się mnie, tak? Ale do głaskania nie jest uczony, bo powiem wam tyle, co ja tutaj miałem. O, MMA nawet jest. Tyle, co ja tutaj miałem kotów małych na przywozionych, czy ktoś mi powydawał, to powiem wam, takie głaskanie i tulenie to nie jest dobre, bo komuś się spodoba, to pierwsza lepsza osoba może sobie takiego kota zapożyczyć. A ten, no to widzicie, o, podejdę, lekko ucieknie, nie boi się, podejdzie jak jest do jedzenia, ale samo tak do głaskania nie nadaje się i właśnie potem mi są koty potrzebne, żeby były, a nie, że sobie, wiecie, komuś się spodoba i po prostu sobie podejdzie, a sobie wezmę, bo ład fajny kotek, nie? I na dobrą sprawę tutaj wszystkie to są podrzucone. Ten jest dwuletni, tę kotkę też ktoś podrzucił ciężarną. Miała chyba 4 czy 5 kociaków, wydałem, jeden został się. Tak same kocurki są. Ludzie widzą, że tutaj no, gospodarz jakiś jest, zwierzątka są i co roku ktoś mi jakiegoś kotka coś podrzuci, czy jakiegoś zwierzaka. No ja też nie mam serca tego wydać czy wywieźć, no bo to po prostu przygarniam i to tak wszystko tutaj siedzi razem, no, w zgodzie sobie żyje. Jedziemy może do kantorka jeszcze, do kurczaszków. Muszę jakąś tu barierkę zrobić, bo kurde, taki płotek na szybko tylko przekładany. Ale jest tanio, jest tanio. Czy jest dobrze, jest tanio oczywiście. O ty cholero, uciekłaś mi tu spod drzwi. Widzicie, biała nutria. Chodź tu. Dzień dobry. Przepiórki chińskie się kłaniają i silki kurczaki. Już takie podrostki są. Japońce też są. Przepióreczki, siema. Siema Stefan, co tam? Małe są też takie wyklute, co mają 2-3 dni. Japońskie i chińskie. W takiej małej klateczce na razie są, bo wiadomo, one zaczynają się dopiero kluć. Jeszcze takie są kiwaczki, jak to się mówi. Później do większej klateczki pójdą z lepszymi warunkami. Inkubator samoróbka oczywiście najlepszy. Od przepiórek chińskich jajeczka, od japońskich zaczynają się kluć, nakuwać. Zobaczymy, co będzie rano. No, perlicze kurze, z nimi jeszcze trochę trzeba poczekać. Aczkolwiek mam tutaj drugi inkubator, co też były przepiórki, już się wykluły. No i są perliczki, o widzicie.
Wyskakują. Dzisiaj zaczynały się kluć. Później je pod wieczór przeniosę, jak już wyschną, do większego pojemniczka. O, lampki są. Ładnie sobie tutaj podsychają. Zobaczmy, co tam z nich wyjdzie więcej. Przepióreczki chińskie. Wieczór jest tu już tak słabo widać, ale widzicie, jajeczka niosą. No ale z takich to 20-30 sztuk chyba, żeby jajecznicę zrobić, nie? Komu by się chciało. Ale też, jeżeli komuś się podobają, ktoś chce zakupić, to również są na sprzedaż. Dorosłe czy małe. Jak widzicie, różne kolorki. Trochę już tych chińskich nazbierałem, muszę chyba do inkubatora wrzucić. Czekam, aż się perlicze mi wyklują i chińskich zostawimy. Trochę z tego wyjdzie ich. O wy dziadygi, gdzie mi tu wskakujecie? Nie wolno. Dobra, tak więc co, to był taki filmik krótki pokrótce. 10 minut, nie za krótki, nie za długi. Zapoznaliście się tak z grubsza. Ale to i tak jest połowa zwierząt dopiero. Ale co ja mam wszystko wam pokazać, a później nie będziecie mieli co oglądać, nie? Kochimki też są. Kogutki tam jeszcze są. A, to w następnym odcinku nie pokażę wam wszystkiego od razu, bo później nie będziecie chcieli oglądać. Tak więc co, jeżeli spodobał wam się odcinek, zapraszam do subskrypcji kanału, do polajkowania, do udostępnienia. Powiem wam, że pomimo tego, że długi czas nie nagrywałem i można powiedzieć, że no, zniknąłem z tego internetu, to i tak co jakiś czas się pojawiły jacyś nowi widzowie, nowe obserwacje, subskrypcje, co naprawdę jestem w szoku, że <laughs> mimo, że człowiek nie uczestniczy biegle w tym internecie, no to nagle i tak się jakieś tam osoby znajdują, które no, przywiązują się do mnie nadal. Tak więc bardzo mi miło. Możecie napisać, czy chcecie powrót. Oczywiście chyba ze 3 czy 4 odcinki już są takie, że czy chcecie powrót? Tak, chcemy, a ja tam znów. Kiedy odcinek? Za pół roku oczywiście. <laughs> Nie no, zobaczymy no. Tak mówię. Powiem wam, natchnęło mnie, bo na TikToku często teraz się wyświetlają właśnie takie tam osoby, że co tam twoja pierwsza obserwacja i tak dalej, czy subskrypcja. I często właśnie mi się pojawiają osoby, że tam, które nagrywają o zwierzętach na TikToku. Na TikToku swojego czasu też coś tam udostępniałem i właśnie często mój kanał się pojawiał, tak? I tak powiem wam, że na serduszku mnie trochę ruszyło, mówię, nie no, są jednak osoby, które no lubią, czy tam, nie wiem, <laughs> jakim cudem mnie polubiły, że chcą oglądać, czy niektórzy mówią, że rzekomo mój głos, lubią mnie słuchać, jak opowiadam. Nie wiem, czy to prawda, <laughs> ja się do tego nie podpisuję, ale no, jak kto uważa, nie? Dobra, nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, mam nadzieję, bo już mnie tu komary chcą zjeść. Muszę podszykować i jechać do domu teraz oprzątać, tak więc co, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć. Jak to się tam mówi, strzałka czy narazka?